Sprawdźmy, czy Paulina jako agentka nieruchomości pozna dzielnicę w Dubaju.
Yalla. Haha. <laughs> To jest moje ulubione Blue Waters, gdzie biegam codziennie rano, praktycznie codziennie rano, ale nie, no Blue Waters. A, Deira. To jest Zouk Gold Market i tam się płynie łódką, właśnie tą łajbą za 1 dirham. Także no dla takiego experience starego Dubaju Business Bay. Widok na kanał i widok na Burj Khalifa równa się Business Bay. Marina. Widok piękny na Princess Tower i no cały jacht Marina. Palma i super restauracja na samym czubku Palmy to Atlantis The Royal. Co ja powiedziałam? Restauracja? To jest hotel. To jest osiedle willowe, ale nie wiem, które dokładnie, bo jest kilka ich z widokiem na downtown. Które to jest? Widows. Wygląda jak kongres jakiś, więc albo Dubailand, albo Expo.
Super sobie poradziłaś, Paulina.
A ty ile dzielnic poznałeś? Daj znać w komentarzu.